Piękne widoki tutaj są. Hardkorowo poszliśmy. Jest dzisiaj niedziela rano. Jesteśmy na parkingu polskiej parafii w Phoenix. Przejechałem non-stop dwa tysiące kilometrów wczoraj i w nocy. Także pójdziemy na mszę. Potem pojedziemy do Stanley Homemade Sausage Company. Chyba od jedenastej jest otwarte.
To miejsce, Stanley's Homemade Sausage Company, może być już zamknięte, kiedy do niego dotrzesz.
Zrobimy zakupy. No, ale my tam dotrzemy po mszy. I zrobimy za-, zapasy kabanosa i idę spać.
Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im bóstwie. Wypełnili święte zobowiązania, dzisiaj ponowione.
Niesamowita historia. Wychodzę z kościoła, a tu jakaś pani yy, wita się ze mną serdecznie. Myślałem, że po prostu zobaczyła, że nie jestem parafianinem, tylko gościem, więc, więc chciała mnie przywitać. Ale okazało się, że ta pani ogląda moje filmy na YouTube. A ja się tu pytam księdza, czy mogę tu na parkingu parkować. No nie, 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 to proszę do mnie przyjechać. My mamy duże miejsc, dużo miejsca koło domu, tam będziesz mógł, będzie mógł pan zaparkować. No i dostałem adres tej pani i teraz jadę do jej domu. Na dodatek powiedziała, że mają tam w domu jakąś kiełbasę domowego wyrobu. No bardzo miłe, sympatyczne spotkanie. Okazuje się, że nawet, nawet mam tutaj widzów w arizońskiej Polonii. Więc jadę do tych bardzo miłych, sympatycznych. W ogóle tu bardzo sympatyczni ludzie w tej parafii. No górale, górale z Zakopanego przeważnie i z okolic. A górale to są najsympatyczniejsi ludzie.
Nasłuchałem się gwary góralskiej. Trzeba kapelusz ubrać. Będziemy udawać górala też prawdziwego, no ale ja prawie że góral, bo brat mamy mieszkał w Zakopanem, bo się ożenił z góralką. Brat dziadka mieszkał w Zakopanem, bo się ożenił z góralką. Mama maturę zdawała, do szkoły chodziła i maturę zdawała w Zakopanem. Chrzestna mama mojej żony była kierowniczką domu turysty P T T K w Zakopanem. Także my tu z obu stron mamy korzenie jakieś powinowactwo zakopiańskie przynajmniej. Co tu jest, Maja? Kurki są? Są kurki? Kokoko? Kurecz, kurki są? Widziałaś kurkę kiedyś? Ty nie widziałaś kury nawet. No. No co to jest?
No te i też herbatę.
A tu ognisko se można zapalić, no elegancko.
Tu my wczoraj ognisko palili. Tam mam rybki, ale to miałem cały taki duży ten, ten fish point i zlikwidowałem, bo mnie to denerwowało w lecie, strasznie dużo wody idzie i, i zrobiłem na zbiornik.
Aha, a to te, te karpie takie kolorowe?
Nie, to są, tak, dwie, dwie te, to są, e, dwa są te koi, a dwie są te, te, te grube, to są te e, goldfish.
Mhm.
A tam są dwie koi. A nie są drogie, bo ona żyje sto dwadzieścia lat.
Ale to są drogie ryby bardzo, nie? Hmm.
Tak.
A jak, jaka cena za taką rybę? Ile?
No, tako już jak ta ryba to osiemset dolarów. Moje zaraz panu damy.
Wow, jak to pięknie wygląda.
Jeszcze wisi. Jeszcze później ten. O, to będzie dla pana. Zapakować sobie do, do tego.
Do lodóweczki. No, jaki zapach.
Chodź, chodź Maja, idziemy do domciu?
Ma, Maja by tu tą kiełbaskę zjadła.
Chodź. A nie chcę gonić, bo ona tutaj troka i ten, i kupiłem teraz to. Tu była taka szafka, ja kiedyś się zlikwidowała, bo mam taki stolik rozkładany. I zrobiłem sobie, jak się cofnie do siedzenia, taką ten i kanapkę, że jedna osoba może spać tu jeszcze ekstra, bo to się wysuwo i tu jest łóżko całe, nie to ściana się wysuwa.
Aha. Aha. Bo, aha. To jest taka, taka, aha, bo
Tak, tak, to się wysuwa, idzie out tam, no. Bo dopiero czterdzieści sześć tysięcy, to okazyjnie od takiego starszego pana, tak myślę.
no, no, no. Aha. Ile? Ile to?
Cztery, no, czterdzieści sześć tysięcy mil zrobione dopiero.
O, o.
Także ja to trochę nie kupiłem, za dwadzieścia sześć, dwa tysiące siedemnasty, za dwadzieścia sześć tysięcy.
A to który rocznik? E, no to za darmo, za darmo.
To jakbym teraz chciał sprzedać, to czterdzieści pięć do pięćdziesięciu tysięcy, jak patrzył, takie ten, jest z większym milażem.
No. To jest jeszcze, no,
Łazienka jest fajna, łazienkę lubię, bo, bo można, pan wysoki, ale śmiało można tam wejść i, i, i ten shower, i, no i umywaleczka, łazienkę lubię właśnie.
łazienka. No, no. No. Podoba ci się, Maja?
Aha, obserwuję.
No.
<laughs>
Sprawdziłaś wszystko, to wysiadamy.
Fajnie, fajnie. To się może spotkamy gdzieś w drodze.
My lubimy, my strasznie lubimy podróżować, ale tak się wybieram w tym roku do Utah.
Opuszczam gościnny dom moich gospodarzy z Phoenix. Co za mili, sympatyczni ludzie, naprawdę. Wyjeżdżam obficie zaopatrzony. Mam jajka świeże od kureczek, mam kiełbasę z jelenia, którą ten pan tutaj wędzi. Mam jakiś, mam jakiś boczek. Yy, nie, czy jakąś, jakąś szyneczkę, wędlinę jakąś. No a przede wszystkim mam wiele serdecznych słów usłyszałem. Tutaj byli też jacyś inni znajomi z odwiedzinami, bardzo dwie miłe panie. Bardzo mile się nam rozmawiało, więc nie spodziewałem się, że dzisiejszy dzień będzie taki sympatyczny, bo, bo to się tak, że tak powiem, wzięło z niczego, z przy, od przypadkowego spotkania w kościele. Okazało się, że ci państwo oglądają, śledzą moje podróże i, e, no i zaprosili mnie do siebie. Mogłem odespać tą noc, bo jechałem całą noc. Odespałem sobie tą noc, a potem się spotkaliśmy w środku. Było, było przyjęcie, były właśnie wędliny domowego wyrobu, sałatka bardzo smaczna, no i przede wszystkim bardzo smaczna, bardzo smaczna rozmowa była. Więc dzień był dużo bardziej przyjemny niż się zapowiadał. No dla takich, dla takich spotkań warto z tego domu czasami wyjechać i żeby spotkać właśnie tak interesujących i miłych, serdecznych ludzi. Poranek w pilocie. Nie chcą nas tutaj. Tu wolno parkować dwie godziny. Ale nikt się tym nie przejmuje oczywiście specjalnie. Wszystkie te samochody załapały się za taki, na takie nalepki. Uwaga! Odwiedzający przez noc i goście nasi. Możecie parkować tu dwie godziny. Po dwóch godzinach trzeba stąd zjeżdżać. No więc zjeżdżamy do Walmartu na zakupy i na śniadanko. Tylko przenieśliśmy się pod Walmart, a w Walmarcie świeżo, świeże kurczaczki z rożna. Więc nie ma to jak na śniadanie. Na śniadanie kurczak z rożna. Nie.
Myślę, że ja tu tydzień nie wytrzymam. Pewnie koło środy pojedziemy z powrotem. No to dojechałem na Skooliepaloozę. Tylko nie wiem, co ja tu robię. Długo tu nie wytrzymam chyba. Jakieś za dużo tęczowych flag tutaj widzę. To chyba nie jest ten rodzaj imprez i towarzystwa, który by mi najbardziej odpowiadał.
Hi.
So, do you groom your own pet?
Sometimes. Uh, this last one was Petco, though.
Not this time.
Can you groom mine?
Yeah, right.
Yeah, right?
<laughs> I know.
Because she's crazy, I cannot handle her.
Can't keep up, right?
<laughs> Yeah,
Yeah, she,
Yeah.
every six weeks for him.
Yeah.
she's only she's only one year old and she's like too much energy.
Uh, oh yeah, that's puppy.
Yeah.
Nie wiesz, Maja, co się dzieje? Poranek, <clears throat> jaki dzisiaj, wtorkowy. Tutaj się nam boczyk, boczuś się nam tutaj smaży na jajecznicy. Piesek sobie leży na polu hmm? i wącha. Trzeba go trzymać na polu, żeby nie zjadł mi tutaj mojego śniadanka. A tymczasem dostałem maila takiego. Hi Piotr, więc idziemy na stronę Riviana i zobaczymy, co oni tutaj nam mówią ciekawego. Welcome back. You have three open tasks ready to complete. Title and registration, delivery method and trading. Zaraz będziemy to wszystko wypełniać. Mercedes beczka jako kamper? Dlaczego nie? Szyby się zasłoni sreberkiem i można podróżować i kempingować. O, Volkswagen L T. To jest fajna podstawa do zabudowy, bo on jest szeroki, kwadratowy. Skąd on tu w Ameryce się wziął taki, no i parę ogórków. Koniec mojego pobytu tutaj.
Prawdę mówiąc, to ja tutaj nie bardzo należę do tego towarzystwa. Myślałem, że może będzie więcej tak jakichś osób chętnych pokazać, jakie autobusy, jak sobie to przerobili. Ale generalnie rzecz biorąc, to tutaj te przeróbki to takie są bardzo prymitywne najczęściej. To są wszystko jakieś pociotki po hipisach. Albo stare hipisy, co się zestarzały w międzyczasie. Albo młode hipisy, jakieś wróżenie, jakieś czarownice, jakieś wróżki, jakieś te jogi. To nie jest to, co mnie interesuje. A poza tym, no przede wszystkim wracam dlatego, że Rivian ma być gotowy do odbioru. To jeszcze na koniec jakieś ujęcia z drona, żeby zobaczyć. To był pierwszy dzień tego, tego zlotu, więc to miało trwać tydzień. Przypuszczam, że jeszcze później przyjechało więcej osób. Prawdopodobnie było tu no, więcej osób, pewnie jakieś tam imprezy wieczorne, pokazy, ale generalnie rzecz biorąc to no, chyba się zestarzałem, znaczy jakoś mnie nie czułem tam dobrego, dobrej atmosfery, po prostu czułem się tam obco. No bo powód, żeby wracać, bo Rivian do odbioru, no to taki był troszkę pretekst tylko, bo prawda była taka, że, że to jeszcze było parę tygodni do odbioru Riviana, ciągle jeszcze prawie dwa tygodnie, zanim go będę mógł odebrać. Było trochę załatwiania, bo trzeba było właśnie załatwić pożyczkę albo pieniądze wyjąć z banku, wysłać, trzeba było załatwić ubezpieczenie i, i no parę rzeczy trzeba było zrobić. Ale na to wszystko był czas, tylko że jak wiecie, to mnie po prostu ciągnie droga. Ja się źle czuję, siedząc w jednym miejscu długo. Tutaj trochę liczyłem, że na tym zlocie może będą jacyś Polacy. No nie spotkałem żadnych rodaków i nie za bardzo się czułem chętny do nawiązywania jakichkolwiek znajomości, więc dobry pretekst był. Byłem tam dwa dni, poniedziałek, wtorek i, i we wtorek ruszyłem w drogę powrotną. Szybciutko przyjechałem do domu, poza tym też się troszkę rozchorowałem, więc nie czułem się najlepiej. I to był powód, dla którego wróciłem szybko do domu. Także to jest koniec mojej opowieści o, o wyjeździe do Arizony na Skooliepaloozę. Może w przyszłym roku tam pojadę, jak będą jeszcze jak, jak jakąś większą grupą rodaków się pojedzie, bo wtedy będzie przyjemnie, będzie można jakieś ognisko zapalić, będzie można pogadać. Może, może tam wrócę za rok, ale, ale w tym roku pojechałem, zobaczyłem, wróciłem, co tam cztery tysiące kilometrów w jedną stronę, cztery tysiące w drugą. Drobna przejażdżka, żeby człowiekowi się nie tęskniło za jazdą i, i teraz mam na chwilę spokój. Następne wyjazdy będą Rivianem, ale to dopiero za dwa tygodnie.
Także jeszcze sobie popatrzcie, jak to, jak to wyglądało z lotu ptaka. I my szybciutko wracamy do domu, a ja wracam też na kolejnym filmie do opowiadania moich, moich wspomnień z mojej czterdziestoletniej pracy w Ameryce.
Boleści i drogocenną krew.
Hello.
Sir, are you American?
Yes.
Thank you, sir. You be careful, all right?
Okay, have a good day. Taka kontrola była.